Siemanko widzowie, dzisiaj jest wielki dzień, ponieważ jest ze mną gruby wielki Jack! O Jezu, i gruby mały Jack!
Tak jest!
Czyli kto?
Daj mu!
Daj mu, daj mu, let's go!
Robię to głośno, tak jak challenger krzyczą.
Daj mu, daj mu!
Kiedy wjeżdżam, wszyscy patrzą jak na walizkę hajsu.
Hajsu?
Ja nie wiem, co tu się dzieje, ja nie wiem, co tu się dzieje, widzowie. Dobra.
Mamy dwie kamery, jesteśmy bogaci w chuj! W końcu się udało!
Ja to wszystko dzięki niemu!
Tak jest, dobrze!
Yeah! Słuchajcie, dzisiaj jest wielki dzień, ponieważ będziemy testowali zawód pizzermana. Będzie się tu dużo rzeczy odwalało. Po pierwsze, zobaczymy, czy zarobimy dużo siana. Po drugie, sprawdzimy, czy będą jakieś awantury. Wiecie, jak to bywa czasem. Ktoś powie, nie ta pizza, nie tyle pieniędzy i tak dalej. No zobaczymy, będzie się dużo działo. Ale najpierw... Co? Jezu. Tylko jest jedna mała rzecz. Ja nie mogę tak wyglądać, muszę być prawdziwym pizzermanem. Więc uwaga. 3, 2, 1. Yes!
Uuu, nice!
Let's go! Zobaczcie, jaka obcisła koszuleczka. Teraz na pewno każda
Piękne, każda laseczka będzie chciała złapać.
Każdy zasuta go może złapać.
Tak jest.
Dosłownie.
Nie no, pięknie.
Dosłownie.
Dosłownie. Ja chcę zobaczyć miny ludzi, jak będziemy podjeżdżać tym Dodge'em Challengerem z pizzą, co nie? To będzie abstrakcja.
Tak jest.
Moi drodzy, otwieramy odcinek, let's go!
Tak jest!
Yeah, datas, datas, datas! Yeah! Dawaj! A my wsiadamy do fury i jedziemy na pierwsze zamówienie. Gruba zjadł jedną pizzę dla klienta i musimy ogarniać kolejne nowe pizze.
Jak grubas od razu, uspokój się, jaki ham z ciebie.
Dobra, jesteśmy przy pierwszej lokalizacji, miała być klatka numer 1, więc właśnie jesteśmy pod klatką numer 1, mieszkanie 14. <laughs> Więc zaraz dzwonimy do domofonu, tylko jest mały problem. Jack, jak widzieliście, opędzlował jeden kawałek pizzy i mam nadzieję, że nie będzie przypału i nas...
I uważam, że było niedobre, po prostu zwyczajnie ciasto mi nie siadło.
Nie możesz tak mówić jako dostawca pizzy, człowieku!
Ja nie jestem, to ty jesteś dostawcą. Ja mogę ci jako klient dać szczerą opinię, a ty musisz ją akceptować.
Marcel, czy tak może mówić on?
Może.
A, dobrze, piona! Dobrze!
Dzwonimy do klienta. Dzień dobry, czy pizza była zamawiana na ten adres? Boże, czy ludzie mogą odebrać i normalnie powiedzieć, ja zostawiam tą pizzę, piszę SMS-a, pizza dostarczona, już trudno bez tego napiwka, lecimy.
Tak. Pizza pod drzwiami!
Oni przelew zrobili, bo na apce.
A, okej, dobra.
Nice.
No, dobra.
Zajebiście.
Ile zarobione?
Stary, bez tipa niestety, <laughs> więc restauracja zrobiła 69 zł, bo pizza 5 dyszek plus dostawa tam 19, chyba coś takiego.
Nice.
Więc dalej.
Liczba, ale fajna.
Ej, chyba tak może leżeć, co nie?
Tak, chyba tak.
Najgorsze, że to...
To jest jeden z najgorszych dostawców pizzy, jaki widziałem w historii.
Weź na to jest.
Na balkon.
Pizza, którą kupiłeś, którą, poczekaj, dostarczyłeś, leży obok gówna goryla, czy tam gówna gołębia i jeszcze jeden kawałek podróży.
Ale SMS-a napiszę!
Przecież to jest najgorsza dostawca pizzy w historii.
Ogólnie widzowie, ta pizza faktycznie trochę słabo zrobiliśmy, że zostawiliśmy. Jeszcze brakowało, żeby ktoś podeptał. Co? Oj!
No zostaw to!
O, stąd.
Nie.
Teraz ja, teraz ja!
O.
Czekaj, czekaj!
Rób, dawaj, dobij to!
Nie rób tego! Nie rób!
Dawaj!
Uhu! Widzowie, z pierwszym klientem nam poszło może nie najlepiej. Panowie, musicie się trochę ogarnąć, nie możecie siadać.
No co ty gadasz? Kulturka 100%.
Posrało cię do końca, ty jesteś najgorszym dostawcą, my zrobiliśmy to, co mieliśmy.
Ty jesteś, zobacz, zobacz, jaki chce mnie wykręcić.
No weź, ogarnij się, pomocy!
O, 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 weź. Tylko żeś się samochód nie pogubił.
Dobra, już. Więc jak widzicie, <laughs> mam dwóch ADHD-owców, ledwo co ja tu wytrzymuję z nimi.
Nie no gdzie, przestań.
I mam nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie gładko, panowie, że będziecie grzeczni i tak dalej.
Ja obiecuję, nic nie zrobię.
Okej?
Nie zdejmę ubrań przynajmniej.
Dobra, okej.
Ja nie obiecuję.
No i fair. <laughs> Nie muszę.
Halo, Marcela mama? Tak, tak, rozbiera się, znowu się rozbiera i biega z gołą dupą. <laughs> Co? U pani też biegał w domu? Boże!
A nie, mama klasycznie.
Co to za dzieciak bez gołej dupy?
No a mama klasycznie nigdy w życiu tego nie zrobił u mnie. To jest nienormalne, to u ciebie tak.
Dobra, widzowie, wpisujemy numerek. To jest mieszkanie numer 14.
Nie bójcie się ogólnie, że my we trzech jesteśmy z dostawcą, ale to właśnie jest nienormalne według mnie. Powinieneś iść sam ogólnie. Znaczy nie puścimy cię samego, ale wiesz, że on odwali coś i ja odwalę coś.
Ej, dobra, zróbmy tak, że wy tu zostaniecie na czatach, a ja, wiesz, a ja...
Nie, z tym się nie zgadzam. Możesz ty tutaj zostać, znaczy tak my pójdziemy.
No i nice.
Dobra.
Koszulka. Chaina masz tylko. Zdejmuj. Zdejmuj bluzę, no jazda!
Chyba oszaleliście!
Ach, zdejmuj to!
Chyba oszaleliście! I co, ja bez koszulki będę łaził?
Sorry za pizzę, kogo tam klienta dajemy.
Tak będzie. Trzymaj.
Zamiana, panowie.
Też ja tu mieszkam też.
Marcel, ty lepiej wyglądasz niż G.
Żeby nie za bardzo odpierdolić.
Te guziki trzeba zapiąć, bo ci włosy z klaty wystają. Elegancki chłopak ogólnie. Dostawca pizzy to i napiwki w końcu dostaniecie. Jezus Maria. Stary gangster, tata stary gangster.
Patrz! Mów mi, stary! Ała! Zostaw!
Ej, myślałem, że to jest mniejsze w ogóle.
No ja też myślałem, że jest mniejsze.
Ja myślałem, że za 10 razy mniejsza by była.
Nie, bo ja muszę sobie podniecać.
Nie, no tak? A, ej, nice.
Ej, zobacz, patrz, teraz 10 przysiadów, siłownia, hantle, fitness, szybko, o, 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 o.
Dobra.
I teraz powiedz, że syna uczysz i że nigdy w życiu nie widział na oczy napiwku. Powiedz to klientce i wtedy zmusisz ją do dania napiwku.
Dobra. Dobra, dobra, to jest dobry pomysł.
No jest, trzymaj koszulkę, żebyś ją w razie czego
I powiem, że matka transwestytka go nie chce upilnować.
Dobra, tam jest łysa, więc jeszcze z rakiem powiem, że chodzę. Dobra, dajemy.
Dobra, chodźcie, bo to jest klatka bodajże numer 3 albo 4. Nie wiem. Pani, słuchajcie, w wiadomościach pani powiedziała, napisała, że to wejście jest od tyłu. Nie wiem dlaczego, ale mamy wejść niby od tyłu, co jest trochę dziwne, ale dobra, zobaczymy.
Całkowicie tak, rozumiem to całkowicie. <laughs> Nawet nie skomentuję.
Dla nas to normalne, że wchodzimy od tyłu.
No, pani
Zdecydowanie, za każdym razem.
<laughs> Ja.
nie, chodzi o to, że od tyłu, od bloku.
O Jezu, o czym wy gadacie? Po prostu na zapleczu od tyłu się do domu wchodzi, z wyrole najgorsze.
Tak, tak, ja twojej mamie też od zaplecza wchodzi. <laughs>
Uciekaj, uciekaj!
Dobra, uspokój się, już bez walk, dobrze? To jest poważny odcinek, ogarnij się.
Zostawiacie, mamy numery telefonów od widzów, oczywiście mail jackbebek@gmail.com, możemy umówić się na randkę, pójść na piwo. Nie przejmujcie się, mogę dostarczyć też pizzę na poziomie.
Stop! Stop!
Na poziomie.
Jack, stop.
Co?
Jest tabliczka, zakaz psów.
No to patrz, co my tu mamy.
Co?
Patrz, jakiego psa przyprowadziliśmy.
To nie jest pies, to jest młody Amstaff.
Dostawca. A.
Amstel.
Ej, dostarczanie pizzy jest tak niezręcznie dziwne jednocześnie. Czuję, jakbyśmy tu szli w 8 osób po prostu. Do jednego klienta.
Nie zrobisz tego.
No żadna kobieta tego nie zrobiła od 10 lat,
Panowie,
Ej, zrobić, zrobić, zrobić.
więc możesz próbować, ale to jest...
Nie
powiem tylko tyle.
Daj pizzę.
zrobisz tego.
Stygnie pizza, znowu klient się wkurzy, znowu...
Ej, patrz w ogóle tam, G.
A! No co ty? Nie zdejmuj mi gaci! Marcel! Później...
Dobrze!
Nie ucz młodego, później...
Teasuj go, teasuj go!
Dał mu, dał mu!
Dał, palnie. Kolejna zabawa to to będzie.
Ja...
Ej, w ogóle patrzcie, cokolwiek nie odwalimy, cicho! Jezus Maria, jaki Doberman wielki.
Zobacz, zakaz psów!
Mam wrażenie, że idziemy do tej klatki chyba już trzeci dzień.
Ciągle. Szczerz.
Słuchajcie, cicho, zostaw go, nie atakuj go.
No.
Pani napisała, że mam niby wsadzić palce pod drzwi i że niby się same otworzą, ale nie wiem, czy to jest prawda. Ej, patrzcie!
O, miała rację.
Co jest? Ej, to jest jakieś tylne, jakby zakazane wejście.
Powiedziała, żeby wejść od tyłu, miała rację, naprawdę. Przepraszam, nagrywamy, możesz zamknąć japę na chwilę? Dziękuję bardzo.
Pierwsze piętro, chodźcie.
Masz, to twoja pizza poza tym. Ej, tak w ogóle ktoś nam chce wystawić opinię, to my się nie przejmujemy, widzowie, bo my nie mamy strony ogólnie. <laughs> Co jest śmieszniejsze, że cokolwiek by klient nie powiedział, mamy to w dupie i tak.
Ja współczuję tej pizzerii, co z nami się dogadała, no ale wiesz, jakby content jest, tak? Content się robi.
Dostawca idzie w koszulce Gucci, a drugi ma 5 lat. <laughs>
Dobra, czternastka, czternastka.
Nie, to jest jak ten szef przebiera się pod jakąś, wiesz, osobę i idzie do własnej firmy, żeby sprawdzić swoich pracowników. No nie uwierzyłbym za nic, spójrz na to.
Cicho, weź się ogarnij.
Szybciej, czasu nie mam!
Cicho, cicho, ja wiem. Cicho,
Pizzę upuścili.
trzeba tak delikatnie. Dzień dobry.
O, ja idę się wyprać do tej babki, ale tu syf jest.
Nie, błagam cię.
Jezu, jest! Bardzo błagam cię. Jakiego flipa zrobił?
Witam. Dla pani pizza.
Dzień dobry. Ile? Ile ci dałem? A weź przelicz, tu jest. A reszta? Przepraszam, reszta! Reszta!
Co za mało dała?
Reszta! Reszta, reszta dla pani.
Nie, dziękuję.
Ona powiedziała, nie dziękuję.
Ale bogata, umawiaj mnie z nią od razu, jaka bogata, daj mi ją, daj mi ją.
Cicho, błagam cię, dobra, chodź. Stary, chodź. Ale co?
Co?
Dobra, przeliczymy na dole.
Na miejscu przeliczymy.
Tak jest.
Nic się nie dzieje strasznego. A tu drom mordy, co nie?
O, dzięki.
Jeszcze hajsu. Ej, to ile ona? Weź mi przecież więcej nie zarobiłem.
Ty, wejdź tam?
Nie, nie, chodź, chodź. Nie, musimy stąd wyjść, bo nas ludzie wyrzucą. Ale dobrze się sprawdziłeś.
No naprawdę, stary. Gratki, gratki. Żółwik, żółwica i zacyca. Dobra, to co, idziemy do fury, przeliczymy siano?
Mordo, tu nie ma za co łapać. Tutaj jest za co łapać.
A, takie mięśnie są. Ej, piękny dzień jest, widzowie.
Dobra.
Zarąbiście się robi taką pracę, tylko że głupio jest dosyć, że chodzimy we trójkę i mamy dwie kamery.
<laughs> No widzisz, stary, o Jezu, cały strój służbowy nasz pobrudziłeś, daj mu.
Dobrze, jemu pieniędzy nie można dawać, bo zrobię jakąś głupotę, po prostu kupi jakiegoś szampana czy coś.
Dosłownie. Ej, dobrze, że dzisiaj mamy dwie kamery, to chociaż zdąży chociaż jeden go złapać, nie?
200,
No.
Ty, ale czekaj, nie, przeliczmy to w aucie, żeby teraz nikt czekał, czekaj.
250, 50, 320
Kurwa, 310. No i tak musimy to
No to jego siano.
zł.
przeliczyć są. 4 dychy. Uuu. Zaraz się zwróci pizza.
Ej, 240!
O!
Tam były dwie stówy?
O
240.
No było!
stary.
Nawet 300.
Teraz wchodzą dwie dychy.
290. 310. I co? Ej, kartkę tam zostawiła.
Dwie dychy.
Ej, co jest?
Co? Błagam pomocy?
Co?
Ej, widzicie to? Weźcie to, zobaczcie kamerami. Babka zostawiła kartkę pomiędzy banknotami z pomocą. W tym mieszkaniu, co byliśmy.
Ej, what the fuck? Co jest grane?
Ej, a widziałeś, żeby coś się stało? Który z was patrzył na nią? Czy widziałeś,
Ja
Ona jakoś, jak mi dała pieniądze, jakoś się trzęsła strasznie.
żeby coś... Uuu.
No, ona była zestresowana, ja przecież się wróciłem o to, że za dużo pieniędzy, że tam, wiesz, a ona, a że resztę chciałem, a ona, nie, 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 nie trzeba, co nie?
Pomyliło jej się o dwie stówy jakoś. Ja bym zwalał stąd i tak prawie mandat dostaliśmy.
No, musimy zobaczyć.
Ale co to może być?
Czy ty...
Czemu ona może chcieć pomocy w ogóle?
No właśnie.
Bo ją ktoś bije w domu. Jest.
Dobra, widzowie, ja mam propozycję taką. Ja pójdę tam sam z kamerą, wy tu zostańcie i pilnujcie fury, żeby nikt nie wrzucił nam mandatu, dobra?
Dobra. No ja nie mogę wyjść do nich na pewno, bo mi się nie chce rozmawiać. Ja nie umiem.
Dobra. Ja czułem, żeby dodżem tu nie stawać, że to będzie...
No ja dlatego od razu przeparkowałem swój.
Że pizza, to rozważenie pizzy to jest na szybko wyskakujesz, a mandat i tak <laughs> będzie. Dobra widzowie, ja już przebrałem bluzę, którą dostałem od młodego, żeby wejść bardziej incognito, znaczy żeby mnie nie rozpoznali. Patrzcie, brama jest otwarta, więc ja wejdę przez bramę, nie będę już wydzwaniał tam. Mam nadzieję, że się nie skapną, że ja jestem ten sam gościu, co dostarczał pizzę. Patrzcie, ten sam piesiu, bardzo grzeczny.
Zabrałem ze sobą autystycznego brata, który jest bardzo fajny ogólnie. I chciałem wam przedstawić go, ale poszedł do sklepu i boję się, że tak jak jego mama mówiła, coś odwali. A my jesteśmy na zewnątrz i ja nie mam zielonego pojęcia, co on odwala w środku. I to jest problem.
Dzień dobry, ja zapomniałem kluczy, czy może mnie pani wpuścić? Dobra, dziękuję. Let's go, wchodzimy. Dobra, numer 9, 10, 1, 2, wózkownia jakaś. Czekajcie. Lokal 1, 9, 10, 13. Dobra. Okej, to było na pierwszym piętrze. Dobra, to już wiem, gdzie jesteśmy. To jest ta klatka schodowa, o którą chodziło.
Marcel prosił o włączenie kamery, ogarniacie to? Ale nie ma go tu i czeka cały czas, żeby wyjść z tego sklepu.
Idzie chyba, ty idzie.
O, idzie. O!
Czym ty plujesz?
Kiełbasą? Polską kiełbasą? Marcel, szanuj jedzenie.
Słyszycie to? Jakie krzyki tam są? Co jest grane? O co chodzi w ogóle? O fuck. O fuck. Co się odwala? Dobra, wiecie co? O, o. Ej, shit, oni otwierają drzwi. Szybko, trzeba się schować gdzieś. O fuck. Gdzie tu się schować? Gdzie tu się schować? Fuck. Za drzwiami. O kurde.
Daj ptakom, albo... Nie!
Nie!
Mama Marcela zostawiła go pod opiekę.
Fucking.
Marcel, jak już rzucasz, to psy zjedzą. Nice, ale... Nie, nie żryj tego.
<laughs>
Nie, naprawdę. Ja panią bardzo przepraszam. Ogólnie rzecz biorąc, to nie jest nasza wina w żadnym przypadku. To jest jego własna decyzja. Marcel, nie oddalaj się, chodź na chwilę. I nie pluj kiełbasą, zdrowe. Tu ciężko pracować, mój tata musiał na to. Nie, nie wypluwaj, serio, mówię, Marcel.
Co jest? Gdzie oni idą? Chyba do garażu. Co jest? Gdzie oni tą dziewczynę prowadzą? Co jest grane? O fuck, ona miała rację, ona potrzebuje pomocy. Dobrze, że skapnęliśmy się w ogóle. Shit. Co jest? Co ona krzyczała? Coś po rosyjsku. Ej. Ej, oni po rosyjsku gadają normalnie. Dobra, ja muszę iść po chłopaków. Gdzie oni pojechali? Prawie mnie zauważyli, widzowie. Prawie mnie widzieli. O fuck, chować się, chować się, chować się. Shit. Co oni chcą tej dziewczynie zrobić i gdzie oni ją wywożą? Błagam, żeby to nie była jakaś zakładniczka czy coś, bo jak nie... Co jest grane? Dobra, ja muszę teraz wyjść tą bramą. Muszę lecieć za nimi, bo jak mi uciekną, to będzie już koniec. Musimy tą dziewczynę uratować. Dobra, ja sobie przejdę koło nich normalnie jako...
Widzieliście, oni mają normalnie kominiarki. Kominiarki normalnie mają. Shit. Chłopaki! Normalnie, dawajcie do auta, za tym busem jedziemy, szybko!
A co się stało?
Co jest?
Porwali dziewczynę normalnie, wsiadajcie do auta, szybko!
Jak to porwali dziewczynę?
Jak to?
Nie, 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 stój, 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 poczekaj chwilę. Chłopaki, mam lepszy pomysł. Ja będę jechał drugą furą, przez co będziemy ich śledzić od razu. Ty będziesz jedną, bo strasznie rozpoznaję twoją furę. Ja będę białą dacią.
Dobra, stary, to leć, bierz Ubera i jedziesz po dacie, stary, w tym momencie.
Mariusz, musisz wyjść. Dobra. Dobra, biorę kamerę drugą. Jestem obsrany kompletnie sytuacją. Jeszcze wzięliśmy młodego i musimy o niego zadbać, żeby nic mu się nie stało, więc trzeba włączyć czwarty bieg i bronić wszystkich dookoła i uratować tą dziewczynę. Uff. Mam nadzieję, że się uda, serio. Patrzcie, G zaparkował właśnie, każe mi stanąć za sobą. Ej, ja cofnę trochę, żeby bardziej na trawie zaparkować. Ty wyszedł w ogóle z samochodu, zaraz zapytam, co tu się działo, ty wyszedł z samochodu i miał kominiarkę na mordzie.
Jezu, ty, szybko, dawajcie.
Dobra, musimy to zbadać. Słuchajcie, musimy to zbadać.
No gdzie idziesz główną? Na bok, słuchaj, na bok.
A, bez kitu, dobra.
Co ty dawno nie uciekałeś przed mafią białoruską albo jakimiś uchodźcami, nie wiadomo czym?
Nie wiem, stary, ale po prostu nie chcę zgubić auta z oczu normalnie.
Ej, a ta kobieta to w ogóle Polka była, tej co płaciła za pizzę i tak dalej, bo jestem ciekawy.
Tak, to była kobieta normalnie Polka, tak, to
A.
To była Polka na bank, na bank, na bank.
była nastolatka jakaś.
No bo wiecie, są jakieś mafie zabierające kobiety z zagranicy, które przyjeżdżają, cyganki i tak dalej, te wszystkie, ale...
Tak, ale mi się wydaje, że właśnie Polkę porwali, człowieku, i chcą za granicę ją wywieźć normalnie.
Ej, no to tym bardziej trzeba ratować, weź tak.
No właśnie, tylko nie hałasuj, nie hałasuj.
Ej, on pierwszy pójdzie bardzo dobrze, chociaż jego mama zostawiła nam pod opieką go, ale nie będzie straty.
No,
My musimy nagrywać filmy, daily.
ja wiem, stary. Błagam, Marcel, jedna rzecz, Marcelo, nie możesz wychodzić za szybko do przodu, bo jak oni cię zobaczą, to jesteśmy spaleni, rozumiesz?
Czy ja coś podobnego?
Jeżeli cię już znajdą i zabiorą, to bądź najlepszą wersją siebie wtedy. Wyrzucą cię po drodze w połowie przynajmniej.
<laughs>
Będzie spokój święty. Mówię serio, masz dobrą cechę do tego akurat.
Dobra, niżej.
Powiem ci, Jacku, że chłopaki mają zajebisty kolor koszulek do skradania się.
No. Właśnie, ja bym ich wywalił w krzaki.
A!
Panowie, do krzaków w tym momencie jeden z drugim. Wstawaj, ty durniu.
Ała, ała, ała!
O! Dobra, chodźcie.
Ty jesteś poważny?
Wy jesteście niepoważni jacyś. Dobra, skradanie się. Ugięte kolana, jeżeli jesteście starzy, macie przesrane. Potem tak. Pu. I nie widać was za tym. Pu, pu, pu. Tak, dawaj. O Jezu.
Czy to jest normalne? Czy oni sobie...
Jacku, on mi pomaga się skradać, tylko że mnie dusi w
Panowie, stop! Jezu, stop! Dobra, i robimy tak. Wy tu stójcie na czatach, bo ja z wami nigdzie nie dojdę. Zostańcie na... Oni mnie nawet nie słuchają.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Zostańcie na czatach, a my... Patrz, wysiadają! Mariusz.
O kurde.
Patrz, patrz.
Cicho, bo chłopaki, kurde.
Sorry. Chodźcie. Dobra, oni zostają na czatach, a my idziemy sami, bo ja już mamy gdzieś to. Awanturę taką. Panowie, wy hałasujecie!
Ej, dobra, chłopaki.
Co się dzieje? Czemu jedna laska ma batonek i nie?
Stary, nie wiem, nie mam pojęcia.
Co jest grane?
Tam jest jeden facet w tej czapce, ktoś go widział wcześniej?
Ja go widziałem, tak, oni wyprowadzali z mieszkania. Zobacz, patrz, oni normalnie biją.
Ta dwójka?
Tak, normalnie biją. Czekaj, Mariusz, ja wezmę kamerę, podejdę bliżej, wy tu stójcie.
Dobra.
Dobra.
Sekunda. Gdzie on poszedł? Ten gościu gdzieś polazł. Normalnie. O kurde. Co jest? Gdzie oni poszli? Gdzie oni poszli? Ej, co jest? Oni zaraz tu odjadą. Chwila, czekajcie. O fuck. O fuck! Stój! Stój! Tam jest dziewczyna! Tam jest dziewczyna! Chłopaki! Chłopaki! Szybko! Do auta!
Co? Co się stało?
Do auta!
Czemu on odjechał?
Do auta! Bierz kamerę!
Co żeś zrobił?
Do auta! Szybko!